I, i nie mam. A każdemu dawałam tylko po jednym. Nikt nie wziął więcej. Ja mam też dwie swoje. Ja nie biorę sobie, tak?
Kamera, a nie, jeszcze nie robiłeś małpy.
To nie, tak się Niunuś, jak elektryka odpali, nie? To ciągle
Zadania publiczne w zakresie turystyki i krajoznawstwa. Dzięki temu możemy się cieszyć i radować tym, że ten sezon będzie tak bogato rozpoczęty. Wszyscy uczestnicy biorą udział w konkursie edukacyjnym. Wystarczy wypełnić kartę, którą otrzymaliście. Na miejscu będzie też konkurs sprawnościowy. Są oczywiście nagrody w każdej z tych konkursów. Będzie ciepły posiłek dla wszystkich, dlatego też pilnujemy tych talonów obiadowych.
No, działa. Dobra. Dobra, uwaga. Janek, pod muzeum możemy, chodź.
Do Janka jedziemy na pierogi?
No.
Tutaj pan jak widzisz, media na...
To ma być prawdą. Prawda? To, to jest ważne. Jechać spokojnie. Co teraz oznacza to kółeczko teraz, które się wyświetla? Z tej, z tej. Właśnie, to było jak
Ale, ale. O, bateria skończyła się. <laughs>
Nie, nie rozrywamy peletonu. Jak jest metro tu od Gancarskiej metro, to z drugiej strony tam jest jeden dom. Ty wiesz, w tej chwili jeszcze nie. Ale ty wiesz, jak to się wszystko czasami zmienia. Trzy dni i wszystko się albo krócej. Co to tak ładnie robi? A tu ty robisz to. Ja myślałam, że mi.
Gabi, napiłaś się? Chcesz jeszcze?
Trzymaj, bo
Wiktoria! Mama, dasz mi?
Ile rowerów, patrz.
Nie, nie, jako grupa jedziemy. Klasa. Klasa, o! Ale też szprychą jedziemy, taką.
Tam gdzie ta polana jest.
Ta. Ta przerwę robimy.
Przerwę nie? To wiesz, że
Zabudowanym, prosimy
<laughs> No.
Trzeba słuchać i wszystko będzie okej.
Poza tym będą w, w różnych mediach lokalnych zdjęcia, więc byli dziennikarze.
Tak?
Podobno w Teleexpressie ma być transmisja dzisiaj.
A ty też, a ty wolisz słone czy słodkie jedzenie? Ja słone. A nie, nie, to było... Yy...
To tak jak ten policjant, co mierzy, wiesz.
Pytanie jest o ten pomnik.
Łapiemy ten środkowy tutaj, nie? Wiatę tą.
No, włączyłem ostrzeżenie, nie wyprzedzać.
Ten duży łapiemy na środku.
No, no tak.
Patrz, no lepszego nie ma. Ej, to będzie... Znaczy nie no, jak się milion to jak ci walczą.
Nie no, użyję telefonu do tego testu. A jak ja?
Tak jak ostatnio Niuniuś Maryjko, to będziesz
Leśny Dwór. A jaki aku jest?
Nie wiem, nie, nie, nie mam pojęcia. Ty, ale słuchajcie, ale tam jak jechaliśmy, była tablica.
Ładujesz,
Jest, ale to nie jest.
Koc polarowy wygrywa.
Szymon Sadowski. To są te nagrody. Gratuluję. O, będzie teraz cieplutko na drogę powrotną.
Paweł Sadowski.
O, ale
Tak. Roman Grymbowski.
Roman Grymbowski.
jeden zero. Jeszcze po jednym. Ale stój. Kto pierwszy?
Sławek, co?
Asia, teraz ona rzuca!
Teraz, ale kto teraz?
Dawaj raz. Super!
Dobra. Lecicie po talerzach do...
Hania, Hania, Hania!
Jeszcze, jeszcze dawaj. Uwaga, start. Pierwsze rzuty. O, jeden zero. Jeszcze po jednym macie. jeden zero. Tam masz, tam, tam masz. Na razie jeden zero. Słuchaj, tak będziesz biegał, to do rana będziesz.
Ja nie wiem, czy trzeba się...
jeden zero. O, Wojtek.
No. Basia, spokojnie.
Start!
Dawaj, Kasia, Kasia! O, jeszcze raz, Kasia!
Dobra, to i tak.
Wygrałeś.
Słuchajcie, staniemy teraz.